Ja myślę, że przede wszystkim decyduje cena. Jesteśmy klubem miejskim. To nie jest tak, że my jedziemy do Hiszpanii, bo nam się to podoba. Po prostu odbył się przetarg, gdzie nasz klub wybrał ofertę jakby najtańszą, bo do tego byliśmy zobligowani, były oferty z Cypru, z Turcji i tak dalej. No, bardzo nas to cieszy, że gdzieś tam przez nasze jakby znajomości też tego rynku hiszpańskiego dostaliśmy możliwość, że taka oferta wpłynęła w takiej kwocie i że wygraliśmy tą ofertę, bo nie ukrywam, że mamy tych naszych trzech Hiszpanów, chociażby byliśmy w Hiszpanii, mieliśmy okazję bezpośrednio rozmawiać z wieloma Hiszpanami związanych z piłką nożną i widać po prostu, że bardzo dużo się można od nich nauczyć. To są mistrzowie w każdym roczniku, można powiedzieć, na świecie, mistrzowie świata, Europy. Oni zdobywają w ostatnich latach wszystko i na pewno jest się czego od nich uczyć. A jeżeli chodzi o Alicante, byliśmy, <clears throat> jak wszyscy wiedzą, w tamtym roku też w Hiszpanii mieliśmy zagwarantowane bardzo dobre warunki, ale ja myślę, że i tak przede wszystkim dla nas najważniejsze jest to, z kim gramy sparingi. Z takimi przeciwnikami, no ja grałem praktycznie 20 lat w piłkę nożną i zazwyczaj, nie wiem, byłem z Legią na Cyprze, byliśmy i w Turcji, no wszędzie, można powiedzieć, że w całej Europie byłem, bo tych obozów zagranicznych sporo przeżyłem i jedno, co różni mnie od tego obozu na przykład w Alicante w poprzednim roku, a na tych, na których byłem, no to zazwyczaj graliśmy albo między sobą sparingi, albo graliśmy z zespołami z Kazachstanu, z Azerbejdżanu, albo jeszcze dużo, dużo słabszymi. Tak po 10 dniach tego obozu, no to wystarczyło małe spięcie na boisku i zawsze zazwyczaj dochodziło do bijatyki. Sparing się przerywało i się wyjeżdżało, no bo ciężko jest naprawdę tak przeżyć na takim obozie ten czas, a jeszcze jak są emocje, adrenalina, każdy walczy o skład i grając z takim przeciwnikiem jak chociażby Kazachowie, no to naprawdę jest ciężko dograć 90 minut. A tutaj w Alicante no, ostatnio graliśmy z takimi zespołami, że no, normalnie byśmy za to zapłacili, powiem brzydko tak, i musielibyśmy za takie sparingi dosyć dużo gotówki wypłacić, a my tu mamy jakby zagwarantowane przez organizatora, że będziemy grali z bardzo silnymi przeciwnikami. No to jest fajne, to też fajnie, że akurat taka oferta wygrała. Dziękuję.